Jesień tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Oficerowie domagają się powrotu Piłsudskiego do władzy.
Chcemy, abyś wierzył, że gorące serca nasze.
Mam pewne wiadomości, że przygotowuje zamach.
Nie wierzę. Ruszenie na Warszawę ma być demonstracją. Tak mnie zapewniacie. Wierzę.
Dochodzi do zamachu stanu. O majowych dniach sprzed osiemdziesięciu lat opowie profesor Paweł Wieczorkiewicz.
Padło tutaj około czterystu osób. To były zacięte walki. To, proszę Państwa, dość specjalny film, specyficzny film i chciałbym, żebyście Państwo z uwagą na niego popatrzyli. Z uwagi na realizujący go zespół film nie był ciepło przyjęty w Polsce roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Reżyserem był Ryszard Filipski, politycznie skłócony z większością środowiska filmowego. Scenarzystą była postać także bardzo kontrowersyjna, Ryszard Gontarz, jeden z głównych ideologów kampanii marcowej sześćdziesiątego ósmego roku, dziennikarz, nie historyk zresztą, a konsultantem ówczesny chyba docent Jan Borkowski, który wsławił się tym, że w latach siedemdziesiątych był głównym wrogiem osobistym marszałka Piłsudskiego. Innymi słowy, można by odnieść wrażenie, że film powinien być paszkwilancki, bo film mówi o zamachu majowym i jego konsekwencjach. Tak w istocie jednak do końca nie jest.
Ostrzegałem pana prezydenta jeszcze wczoraj pod wieczór na moście. Nie usłuchano mnie. Moja cierpliwość się skończyła. Mogę uderzyć i roznieść na strzępy całą tę zgraję pana Witosa. Ale nie chcę występować przeciwko prezydentowi. I krwi żołnierskiej nie chcę.
Ten film, oparty dość wiernie na relacjach, przekazach, źródłach historycznych, usiłuje pokazać rzeczywistość Polski lat dwadzieścia sześć trzydzieści. Ale nie tylko rzeczywistość Polski, ale dwa najważniejsze problemy, dwie najważniejsze kwestie, kwestie fundamentalne dla drugiej Rzeczpospolitej i w ogóle dla historii Polski, bodaj czy nie do dzisiaj. Kwestie zakresu demokracji, funkcjonowania systemu demokratycznego, kwestie tego, jaka władza jest potrzebna w Polsce i jaka władza jest potrzebna Polakom.
Oburzała mnie specjalnie absolutna bezkarność nadużyć w państwie i wzrastająca coraz bardziej zależność państwa od wszelkich noworyszów, którzy na równi ze mną przyszli do państwa polskiego ubodzy i zdążyli kosztem państwa i kosztem wszystkich obywateli w ciągu kilku krótkich lat wyrosnąć na potentatów pieniężnych. Chcąc, by ku hańbie naszej ojczyzny, państwo polskie we wszystkich drobiazgach zależało od nich.
Rzecz jasna, dłużej tego wytrzymać nie można.
Majowy zamach to próba przejęcia władzy przez marszałka Piłsudskiego, próba bezkrwawa. Tak myślał Piłsudski, że uda mu się tylko poprzez wyprowadzenie wojska z koszar wymóc na prezydencie Stanisławie Wojciechowskim dymisję rządu Witosa, że Wojciechowski utworzy rząd, w którym będzie miejsce dla Piłsudskiego, że Piłsudski uzyska kontrolę nad wojskiem. Bardzo trudno rozstrzygnąć, kto do końca miał rację. Czy Wojciechowski, który bronił legalnych władz, legalności i w istocie rzeczy zdecydował się na rozpoczęcie wojny domowej, czy Piłsudski, który nie chcąc rozpoczynać tej wojny domowej, znalazł się w sytuacji, w której nie miał wyjścia, w której należało zacząć strzelać. Polacy do Polaków. W filmie mamy kilka scen, o których ówcześni historycy nie wiedzieli jeszcze, jak przebiegały. Przede wszystkim kluczową scenę, bardzo zręcznie pokazaną, decydującej rozmowy między Wojciechowskim a Piłsudskim na moście Poniatowskiego. Scena pokazana jest na niemo, bo nikt nie był świadkiem tej rozmowy. Ale mniej więcej w okresie, kiedy film się kręcił, ujawniono relację prezydenta Wojciechowskiego. Pozwolicie Państwo, że uzupełnię ten obraz filmowy. Jeden ze świadków z boku. Rozmowa trwała zaledwie kilka minut. Przebieg jej wydawał się wyjątkowo ostry. Obaj mówili z podnieceniem. I teraz relacja Wojciechowskiego. Gdy zbliżył się sam Piłsudski do mnie, powitałem go słowami. Stoję na straży honoru Wojska Polskiego. Co najwidoczniej oburzyło go, gdyż uchwycił mnie za rękę i zduszonym głosem powiedział: no, no, tylko nie w ten sposób. Strząsnąłem jego rękę, nie dopuszczając do dyskusji. Wymieniono potem jeszcze dwa zdania. Wojciechowski nie pisze jakie, chyba dość ostre. Podobno jeszcze marszałek miał powiedzieć: panie prezydencie, niechżeż mnie pan puści, nic panu nie będzie, ale to nie jest wersja do końca pewna. Potem nastąpiło to, co oglądamy w filmie, apel Piłsudskiego, pytanie do pułkownika Porwita, Porwita, kto panu dał to virtuti militari, i potem do żołnierzy, chyba nie będziecie do mnie strzelać, dzieci. I odpowiedź:
Mamy rozkaz pana prezydenta.
Niech żyje pan prezydent!
koniec jakiejkolwiek możliwości porozumienia i rozmowy. Zostaje wojna, zostaje walka. Ta walka, jak wiemy, została nie tyle rozstrzygnięta militarnie, ile wobec jej przedłużania się prezydent Wojciechowski doszedł do wniosku, że interes państwa wymaga przerwania boju, w którym miał jeszcze szansę na zwycięstwo. Bo grozi to interwencją sowiecką, interwencją niemiecką, grozi to powszechną wojną albo wielką wojną domową w kraju, bowiem część kraju była zdecydowanie przeciwko Piłsudskiemu, na przykład cały dawny zabór pruski. Tak zakończył się zamach.
Imieniem rządu i swoim własnym
Dziękuję wam, panowie, i wszystkim żołnierzom za ofiarność, hart i wierność, jaką dochowali w tych tragicznych dniach. Wobec groźby wojny domowej rozkazuję zaprzestać dalszej walki.
Proszę Państwa, ale pytanie jest zasadnicze. Kto miał rację w tym sporze? Czy Polskę stać było w latach dwudziestych na model demokracji parlamentarnej z wszechwładnym parlamentem? Otóż analiza historyczna, analiza sytuacji w krajach Europy Środkowo-Wschodniej, które miały podobne problemy polityczne jak Druga Rzeczpospolita, wskazuje, że nie. To był system w warunkach państwa dość słabego, targanych, targanego wewnętrznymi kłopotami, wymagającego modernizacji, rozbudowy, odbudowy. Wreszcie państwa zagrożonego z zewnątrz przez zachłanność sąsiadów, w naszym wypadku Niemiec i Rosji. To był system, który nie był w stanie wyłonić, wygenerować silnej władzy wykonawczej. I to był system, który prowadził do ciężkich kryzysów wewnętrznych, których skutki mogły być tragiczne dla państwa. Polska wymagała silnej władzy i o tym właściwie i Witos, i prawica, i lewica myśleli wszyscy. Wprowadził to w życie, przeprowadził to w sposób, jaki Państwo będziecie oglądali, Józef Piłsudski.
Domówienie Francji. W polityce zagranicznej stawiam na niezależność opartą na sile. Panowie opozycjoniści nie chcą zrozumieć, że parlamentaryzm na świecie kończy się, że dzisiaj przyszedł czas dla silnych jednostek. Mogą sobie gadać o demokracji, wolności, prawach obywatelskich. Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby ten czy inny fajdan wygłaszał podobne brednie. Ale nie mogę pozwolić na to, żeby zatruwano nimi naród.
Proszę Państwa, film Zamach Stanu jest w gruncie, w gruncie rzeczy dwoma film, filmami pod jednym tytułem. Pierwsza mniej więcej połowa filmu to jest dość wierne przedstawienie zamachu majowego, ale druga jego konsekwencja, przede wszystkim tak zwanego procesu brzeskiego. Steroryzowane pod bagnetami Senat i Sejm wybrały Piłsudskiego, a potem Ignacego Mościckiego prezydentem Polski, ale pozostały w niezmienionym składzie. Opozycja po paru latach ośmieliła się na tyle, że zblokowała się w kartel stronnictw centrowo-lewicowych z Wincentym Witosem na czele, czyli premierem obalonego w dwudziestym szóstym roku, ale w innej konfiguracji politycznej rządu. Stworzono Centrolew, który chciał metodą demonstracji ulicznych, a potem zwycięstwa wyborczego odebrać Piłsudskiemu władzę.
Niech żyje niepodległa Polska Republika Ludowa! Precz z dyktaturą! Niech żyje rząd zaufania robotników i chłopów!
Zastosowano bardzo brutalne rozwiązanie, chociaż mieszczące się w granicach naginanego prawa. Rozwiązano w sposób nagły Sejm, pozbawiając w ten sposób posłów immunitetu i oskarżając ich o przygotowania do obalenia państwa przemocą, aresztowano. Ale nie chodziło o to, aby tych ludzi zamknąć do więzienia. Chodziło o to, żeby wykluczyć ich z działalności politycznej. I tak się stało. Wszyscy właściwie oskarżeni po procesie, po otrzymaniu wyroków od półtora roku do trzech, trzech i pół lat więzienia wyjechali z Polski na emigrację polityczną. W ten sposób Piłsudski oczyścił pole do dalszych działań, do ustanowienia nowej konstytucji, do wzmocnienia swojej władzy i swojego obozu. Pozbył się po prostu przeciwników politycznych. Metoda była może mało elegancka, ale skuteczna. W Niemczech, w Rosji Sowieckiej w tym czasie przeciwników politycznych mordowano. Piłsudski zastosował inny, dużo łagodniejszy sposób, bo w ogóle cały system rządów, dyktatura marszałka była dyktaturą w sumie dość łagodną. Istniała opozycyjna prasa, istniała, istniały partie polityczne, które miały dość ograniczony, ale pewien zakres działania.
Polska jest krajem ludzi wolnych. Terrorem rządzić się nie da.
Proszę Państwa, film, który będziecie oglądali, w moim odczuciu jest filmem, w którym występuje kilka wybitnych kreacji aktorskich i kilka bardzo nieudanych ról. Ja nie chcę oceniać gry aktorskiej, nie moje to zadanie, ale chciałbym zwrócić uwagę na rolę Piłsudskiego graną przez Ryszarda Filipskiego. Piłsudskiego można przedstawić w kinie czy w teatrze na dwa sposoby. Można Piłsudskim być, albo można Piłsudskiego zagrać. W moim rozumieniu Filipski zagrał najlepiej Piłsudskiego z wszystkich polskich aktorów. I jedna uwaga, o której zawsze trzeba pamiętać, jeśli oglądamy filmy P R L-owskie. No, taki ukłon pod adresem y, władzy, pod adresem ideologii, pod adresem y, wizji komunistycznej, nieprawdziwej ówczesnych czasów, wyeksponowana, wyolbrzymiona rola komunistów. Ich rola była w tych wydarzeniach marginalna, właściwie praktycznie bez znaczenia. Nie była to partia, która liczyła się na polskiej mapie politycznej. Myślę, reasumując, że zobaczycie Państwo kawał historii Polski, kawał historii Polski, który skłania do postawienia fundamentalnych pytań.